Dzień dobry, dziesiątego grudnia. Ja sobie robię herbatkę z kalendarza adwentowego i dzisiaj mamy bardzo dużo w planach. Musimy pojechać na Kingston, czyli jedziemy do Londynu i e, musimy kupić ostateczne takie dodatkowe mini prezenty świąteczne, więc zabieramy Was ze sobą. No i zobaczymy, e, co się wydarzy, więc zapraszam Was na kolejny dzień z nami. Oczywiście, jeżeli filmiki Wam się podobają, zostawiajcie komentarze, łapki w górę, subskrypcje e, i do usłyszenia w dalszym ciągu. Dziś śniadanie bardzo proste, jogurt naturalny, odżywka białkowa i granola bez dodatku cukru. Tyle. Trzy składniki, miseczka gotowa, zaraz sobie wszystko poważę i zobaczę, ile będę miała kalorii. I tak się będzie prezentować moje pyszniutkie, mam nadzieję, śniadanie. Stwierdziłam, że odżywka białkowa, jogurt i granola ma za mało kalorii, więc wyjęłam sobie z zamrażalki mrożone owoce i rozmroziłam sto gramów i są tutaj. I dalej jest to dosyć mało kalorii, więc postanowiłam sobie spróbować tej czekolady i pokruszę sobie piętnaście gramów. Śniadanko gotowe i mam tutaj trzysta osiemdziesiąt dziewięć kalorii i dwadzieścia cztery gramy białka. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Idę do biura, bo jeszcze muszę chwilę coś zrobić na komputerze. Śniadanie zjedzone, czas się wyszykować. Gotowe. Czas otworzyć kalendarz adwentowy. Przyszło mi dzisiaj ostatnie moje zamówienie z okazji Black Friday, za które zapłaciłam minus czterdzieści pięć procent za wszystko. Jest to zamówienie z myprotein i jeszcze brakuje trzech rzeczy, które przyjdą w innej paczce, ponieważ po prostu się skończyły i musieli dodrukować i pewnie za około tydzień przyjdą. I zacznę od tej strony. Mam tutaj stanik sportowy. Wygląda cudownie, bo chciałabym sobie kupić koszulkę na siłownię, taką, która ma wycięte boki i właśnie chciałam mieć jakiś ładny stanik, więc nowy stanik sportowy. Dwa shakery, jeden dla Dustina, Dustin znalazł go w skarpecie dzisiejszej i jeden dla mnie. I są to shakery metalowe i mam nadzieję, że sprawdzą się o wiele lepiej niż plastikowe, bo po prostu shakery plastikowe to katastrofa, jeżeli chodzi o zapach. E, pudełeczko na moje mm, suplementy, żeby mieć przy sobie, bo bardzo często zapominam je wziąć rano, jak się spieszę. E, coś a la KitKaty, tyle że z fajnym składem, proteinowe, podobno bardzo smaczne i podobno czekolada jest super, bo nie jadłam, ale czytałam opinię i dlatego się zdecydowałam. Ja zawsze mam problem z wybraniem białek z myprotein i w sumie biorę zawsze klasyk, czyli czekolada lub wanilia. I postanowiłam wziąć sobie próbki. I mam tutaj próbki wszystkich smaków. No i co? Będę próbować i w końcu zdecyduję się na jakieś inne. I również jak już, jak już była ta wyprzedaż, to wzięłam sobie takie orzeszki i to jest, to są orzeszki, które w takiej jednej paczce mają dziewięćdziesiąt dwa kalorie i wzięłam je dlatego, że ja mam problem z dawkowaniem orzechów. Wiecie, że ja najchętniej bym zjadła, jak kupię stugramową paczkę, to sto gram bym zjadła, więc mam nadzieję, że takie raz na jakiś czas właśnie, czy to do pracy, czy po prostu wziąć do torebki, będą super przekąską.
Wzięłam również dwa białka, wzięłam jeden taki zamiennik posiłku, żeby po prostu właśnie zrobić sobie w shakerze i to nie jest same białko, tylko tu jest wszystko. I wzięłam też takie drugie czekoladowe, też taki miks. Więc na to się zdecydowałam, żeby nie były to same odżywki białkowe, ponieważ same odżywki białkowe jeszcze w domu mam. No i tutaj jest cały zestaw samej zwykłej odżywki białkowej, prawda, którą mogę dodawać do omletów, do szejków, do jogurtów. Będzie testowanie. I nie pamiętam, ile zapłaciłam dokładnie za jaką rzecz, ale pamiętam, że zapłaciłam pięćdziesiąt dwa funty za całe zamówienie, ale jeszcze przyjdą mi leginsy i jakieś tam przekąski. I na pewno Wam jeszcze pokażę we vlogmasach, co dodatkowo zamówiłam i do kompletu, do tego stanika, bo to jest ten shaker, ten stanik i właśnie leginsy są z jednej tak jakby kolekcji. Więc tak się prezentuje moje ostatnie zamówienie z okazji Black Friday, które kupiłam na wyprzedaży. Jesteśmy w Tesco. Dustin bierze sobie kawę, ja mam wodę i jedziemy na zakupy. Jest trzynasta trzydzieści, udało nam się wyjść z domu, idziemy na autobus. Autobus mamy za cztery minuty, ja mam ze sobą wodę. No i jedziemy na Kingston, czyli jedziemy do Londynu. Ach, Dustin, mówiłeś o sklepie z gadżetami. Nie wiem, na Kingston zawsze się co roku otwierają takie trzy sklepy, więc myślę, że będzie otwarty przed świętami.
No te trzy.
Zobaczymy. Postaramy Wam się coś nagrać z Kingston, z naszych zakupów. Mamy w planach kupić dosłownie drobiazgi. Drobiazgi zostały nam do kupienia. Dustin, uśmiechnij się.
Uśmiecham się.
Hmm, nie uśmiecha się, oszukuję Was. Dojechaliśmy i jesteśmy na Kingston. Dustin jest w Game Shopie, ja na niego czekam i my mieszkaliśmy w Londynie prawie siedem lat. I to była taka dzielnica, na którą przyjeżdżaliśmy na zakupy i właśnie jak mamy przyjechać na jakieś większe zakupy lub chcemy coś konkretnego kupić, to tutaj. No i co, ja czekam na Dustina i za chwilę jedziemy tam. Tam jest deptak i tam już są wszystkie sklepy, a teraz jestem pod Game Shopem. Game Shop jest sklepem dla graczy, chodźcie, wejdziemy i poszukamy Dustina. Tutaj normalnie była sklepa, strefa grania, ale nie jest.
Yeah, she's seen. Yeah, she she's seen us.
Co on kupuje? Tam jest Dustin.
She's seen us react. She's seen us react to it in a similar way. We're all just like everyone's like, oh, that's bollocks. And you just like, like, no one's like, no one's bullying. No one's being mean. Or anything. Just like, you have to accept it. Like, say someone stupid, someone stupid. Like your friends are gonna react to it. Yeah. Like especially.
Jest czternasta dwadzieścia i przyszliśmy z Dustinem na jakiś posiłek i przyszliśmy do takiej typowej e, angielskiej kafejki. Nie mogłabym wam pokazać, bo jest dużo ludzi, ale to jest taka kafejka, gdzie zjecie angielskie śniadanie, sałatki, omlety i tak dalej. I zdecydowaliśmy się na omlety, więc zamawiamy omlety i pokażę wam, jak przyjdą.
Nasze omlety są gotowe i mniej więcej spytałam się, wiecie, ile jajek e, używają i tak dalej i wyszło mi w aplikacji, że jem około siedemset pięćdziesiąt kalorii i czterdzieści gramów białka, ale tak mniej więcej, mniej więcej, mniej więcej, bo nie jestem tego pewna, ale tak wyglądają omlety. Omlety są smażone bez tłuszczu, więc super, a frytki to taki, wiecie, klasyczek, myślę, że to jest około dwieście gram. I mamy też sosy, ale ja sosów nie będę używać. Mamy ketchup i majonez, no, no dla mnie nie, nie mam na to kalorii, a chciałabym jeszcze coś potem pysznego zjeść, więc tak wygląda nasz posiłek z Dustinem. Brzuchy najedzone, więc czas na kawę. Tak jak Wam mówiłam, miałam subskrypcję na kawę i możemy brać do pięciu kaw dziennie, więc czas na e, pierwszą kawę. Pewnie później sobie weźmiemy jakąś czekoladę czy herbatę, nie wiem, ale na razie kawa. Też kawę, Dustin, bierzesz? Kawa. Kawa. Sojowa cappuccino dla mnie, a dla Ciebie sojowa latte. Okej. Mamy kawkę, butelkę na wodę nam dopełnili.
Mamy kawkę.
Mamy kawkę. Dustin, chodź się pokaż dzisiaj.
Mamy kawkę.
<laughs> Mamy kawkę i no czas na zakupy. Teraz jestem gotowa. Jestem najedzona, mam kawę, mam zapas wody. Idziemy na zakupy i nie wiem, czy będę mogła nagrywać w sklepach, ale pokażę Wam, co kupujemy, co kupimy później. I najpierw idziemy do Tigera. One się ruszają. Fajne. Dustin zaraz mi zrobi zdjęcie, więc może będzie na miniaturę. Wiem, gdzie mieliśmy pójść. Po tofu. Idziemy po tofu. Tutaj jesteśmy przy chińskim sklepie. Normalnie, co roku, tutaj wszędzie jest Christmas Market. W tym roku nie ma Christmas Marketów w Londynie. Smuteczek trochę i bardzo dużo sklepów pobankrutowało. Smuteczek. Idziemy tutaj po zdjęcie. Zobaczcie, jakie Dustin zrobił piękne zdjęcie. A przed chwilą stałam tutaj. A ty nie chcesz zdjęcia? Okej, idziemy teraz po y, pyszne tofu. Czas na orientalne zakupy. E, wrócimy do tego. Najpierw idziemy do takiego samego, ale z wegańską e, zdrową żywnością, czyli e, taki chiński sklep, gdzie jest mnóstwo tofu, fajnych, zdrowych rzeczy, tylko wegańskich. I nazywa się tak. No i co? I wchodzimy razem.
Zobaczcie, na przykład jaki wybór jest serów wegańskich. Nie bardzo mogę nagrywać, ale słodkości to jest taki typowy sklep ze zdrową żywnością, gdzie znajdę fajne smaczki. Okej. O, na pewno coś wybiorę z wędlin wegańskich. Zobaczcie, uuu, na pewno. Któreś bierzemy. I tutaj też są zamrażarki, czyli różne tofu, potrawy, sosy, pasty. Zero waste dział, herbatki, przekąski, makarony, sosy, dział gluten free. Znacie te chipsy z Polski, znacie, to zobaczcie, jaki u nas jest wybór. Na pewno je znacie, a jak nie znacie, to kupcie je w Rossmannie i spróbujcie. Są przepyszne i na pewno też sobie jakąś paczkę wezmę. Wzięłam sobie dwa tofu już takie uwędzone, przyprawione i wezmę też sobie te takie zbite. Jedno kosztuje dwa funty. Okej, idę do kasy. Czekajcie, muszę zamknąć lodówkę. <laughs> Okej. I jeszcze tutaj czasami są jakieś takie fajne wegańskie rzeczy. Nie, ale dzisiaj nie ma. Okej, do kasy. Jestem w T K Maxx i myślę, żeby sobie kupić taką kurtkę. Nie wiem, dam wam znać, jak kupiłam i mega mi się podoba. Jest ocieplana w środku. Dustin jedzie do domu, a ja jeszcze idę do dwóch sklepów, bo musi odpocząć, bo Dustin jutro pracuje na poranną zmianę. Okej, wszystko załatwione. Zostały spożywcze zakupy w Aldim. Jest prawie dziewiętnasta. Ja wracam do domu, zrobiłam zakupy w Aldim i chyba kupiłam wszystko, co miałam. Kupiłam Secret Santa dla koleżanki z teamu, dla Niki. E, kupiłam coś dla mojej Rank Lady. I tyle. I zrobiłam zakupy. I oczywiście kupiłam coś sobie, come on. Potem wam pokażę. Jest y, dziewiętnasta i jestem głodna i nie zgadniecie, co ze sobą wzięłam. Na pewno się domyślacie. Wiecie, gdzie jest moja dzisiejsza przekąska? Ta, ta, ta. Więc próbujemy e, batonika. Powiem wam, że kilka domów naszych sąsiadów to po prostu wow, wow, wow. To jest jeden z nich. I tam są na górze, o widzicie? Takie światełka. Zaraz pokażę wam następne. A zobaczcie tutaj. Po prostu oni tutaj zawsze szaleją z ozdobami.
Widzicie? No pięknie wygląda, ale ciekawe, jakie rachunki za prąd przychodzą. Tutaj mieszkają takie dzieciaki, które zawsze jak się widzi, o, happy Christmas time! Więc e, kolejny domek naszych sąsiadów. Ten jest przeuroczy, piękny. I też ma te takie um, świecidełka. A, okej, tam jest system, nie. Gdzieś musiał być pewnie w dobrych cenach, skoro co drugi dom ma. Piękne. Kolejny przeuroczy dom. I zobaczcie, są też tutaj ledy puszczone. Okej, na dzisiaj cztery i postaram wam się co jakiś czas wgrywać um, domy moich sąsiadów. Jestem w domu, czekam, aż mi się zagotuje woda na drugą herbatkę i wyłożyłam zakupy, za chwilę wam pokażę. I chciałam wam tylko powiedzieć, że mam takie zakwasy. Dwa dni temu robiłam nogi, wczoraj robiłam ramiona i nawet boli mi tutaj biceps i ramię, jak trzymam telefon i do was mówię. Okej. Ale oczywiście jutro siłownia. <laughs> O, na brzuchu też mam zakwasy. Okej, zakupy. Druga herbatka. Odkładam na razie na bok, bo dopiero co zalałam. I tutaj są moje zakupy. I to jest ta część jedzeniowa. I jeszcze mam rzeczową i za chwilę Wam pokażę. I one są z Aldiego i z orientalnego sklepu. I zacznę od Aldiego. Mam tutaj winogrona, e, pieczarki, pomidory, rukole, warzywa na patelnię, dwie paczki mandarynek, paprykę, sery oczywiście. Wzięłam sobie takie cukrowe ozdoby do babeczek, bo będę robić dla teamu. Um, dwa serki wiejskie, coś podobnego co wczoraj jadłam, czyli taka galaretka z budyniem. Tym razem wzięłam z Aldiego i ona też jest um, dla wegetarian, czyli bez żelatyny. Wzięłam zwykłe masło, masło, będę robić pierniczki, masło light do kanapek i do codziennego użytku. E, serek soft, on mi się sprawdza do tortil. Dwie mozzarelle, jajka, e, ala mleczne kanapki, ja je bardzo lubię, one mają tam około sto czterdzieści jeden do stu dwudziestu ośmiu kalorii. Mhm, czyli idealna, szybka, fajna przekąska. Czyli to było z Aldiego. I nie pamiętam, ile zapłaciłam. Nie pamiętam. A to z orientalnego sklepu. I mam tutaj te chipsy. Jeszcze ich nie jadłam i to są takie chipsy kukurydziane i to jest Japanello and Cheddar. Będą jedzone. Wzięłam sobie wegańską, chyba wegańską czy wegetariańską, ale no wiecie, bez mięsa wędlinę? No nie, to nie jest wędlina, plastry na kanapki, o. Tofu, tofu już takie w przyprawach i przywędzone i moje dwie ulubione wegańskie kiełbaski. Jedna jest ala um, Ala, ala Red Hot Peppers, a druga ala e, chorizo. I będę robić jutro sushi, więc e, liście nori, bo wszystko mam, a u nas e, szukałam liści nori, takie można półki kupić, a ja chciałam mieć takie duże, więc tak się prezentują nasze dzisiejsze zakupy. Szybko sprawdziłam cenę, Aldi dwadzieścia siedem trzydzieści trzy za tą część, a tutaj zapłaciłam tak mniej więcej około siedemnastu funtów. No, tak to się prezentuje cenowo. Zakupy rzeczowe. Sobie kupiłam kurtkę taką ala skórzaną i tutaj ma taką, taki bok odpinany jak bluza i jest ocieplana. I potrzebowałam kurtkę, ponieważ jak wiecie, ja do pracy jeżdżę hulajnogą i jeżdżę stosunkowo szybko i czasami zahaczę jakąś gałązkę czy coś i mam e, tutaj rękawy z góry tak troszeczkę porozrywane. Dalej kurtka jest spoko i troszeczkę jest za zimna, więc mam nadzieję, że ta mi się sprawdzi. No jest przepiękna. E, dodatkowo mamy Secret Santa w pracy i ja wylosowałam Niki, w tamtym roku też Niki wylosowałam i Niki nie obchodzi świąt. I Niki zaczęła gotować, ponieważ e, została żoną w tamtym miesiącu i zaczęła gotować i miałyśmy razem zmianę i mówiła, że będzie się uczyć gotować e, i że szuka inspiracji, więc postanowiłam jej kupić e, książkę kulinarną. E, Niki jest wegetarianką, tak w stronę weganizmu, więc mam nadzieję, że jej się spodoba, bo się jej pytałam i mówiła, że nigdy nie gotowała, więc nie ma ani jednej książki, więc dla Niki ode mnie w Secret Santa prezencie książka, ale nie tylko. Kupiłam jej również takie e, soft skarpetki i jeszcze coś słodkiego dokupię, ale coś zdrowego, bo Niki również em, jest na diecie, prawda? Więc e, mam jeszcze trzy funty budżetu, to myślę, że e, jeszcze jakiegoś fajnego wegańskiego Mikołaja kupię. Zobaczę, na pewno Secret Santa mamy za kilka dni, więc jak będę pakować prezent, to Wam pokażę. Więc to jest mój Secret Santa. Byłam w Tigerze i szukałam takich małych kalendarzy adwentowych i one były bardzo drogie i kupiłam taki jeden za trzydzieści pensów, więc będzie na rok. Pójdzie do pudła z ozdobami i będę pamiętać, zapiszę sobie w kalendarzu na przyszły rok, że je mam i w przyszłym roku ktoś ode mnie dostanie takie malutkie drobiazgi, jakieś może wyzwania, może słodkości, może jakieś pierniczki, nie wiem, ale właśnie dwa małe kalendarze na przyszły rok. Będziemy robić pierniczki, więc w Tigerze również wzięłam taki lukier do rysowania. E, wzięłam taką zgrzewarkę, wiem, że ją można z Ali, z Ali za funta zamówić, czy tam za dwa, ale trzeba długo czekać, a po prostu byliśmy w sklepie, była za trzy funty, wzięliśmy. E, wzięłam sobie czapkę zieloną, to jest taka butelkowa ciemna zieleń i ona jest męska, ale ja stwierdziłam, że ona mi będzie do włosów pasować.
Więc czapka dla mnie zielona. No nie widać tak, tak w świetle tym, co jest teraz, ale jest zielona. Wzięłam również sobie kapcie, ponieważ moje mają dwa lata i podeszwa tutaj odchodzi, i więc mam nowe kapcie. I wzięliśmy też szalik. I szalik jest dla mojej landlady, bo będziemy się z nią widzieć przed świętami. Co roku sobie kupujemy jakieś drobiazgi i właśnie pomyślałam, że w tamtym roku kupiłam jej takie długie, ciepłe, fajne skarpetki plus ciasteczka angielskie. Była bardzo zadowolona, to w tym roku właśnie postanowiłam na, na szalik i kupię jej taką olbrzymią czekoladę z jej imieniem. No to, to, to. <laughs> Więc tak wyglądają moje mini zakupy. dwudziesta dwadzieścia osiem, czas otworzyć kalendarze w nowych kapciach. Chodźcie otwierać kalendarze.
No ale mówię, dzięki nie ma sprawy.
Dustin, otwieramy kalendarze. Misio, otwieramy kalendarze.
Y A.
Czas na kalendarze adwentowe. Dustin Patty numer dziesięć. Pierwszy jest oczywiście od Dustina mamy z Niemiec.
I pierwszy szampon.
Uuu, fajnie.
Potem batonik.
Ja go zjadłam i był smaczny. Ale wliczyłam makroskładniki.
Potem masło do ciała. I na końcu
Uuu, herbatka!
herbata.
I batonik jeszcze jeden.
I ostatni batonik.
Super. To już trzecia herbatka. Chyba tej w ogóle nie mieliśmy. Dla mnie to jest nowość śliwkowa z cynamonem. Mniami, mniami.
A teraz przesuwajmy
Herbatki są najlepsze. Ok, na razie na bok i czas na zdrapki.
dziesiątka. Będzie coś? Nie.
Mogłoby coś być. Nie masz pięciu tysięcy? Nie masz pięciu tysięcy. Teraz moja kolej. Eee, Okej. Nie. I pięćdziesięciu tysięcy nie wydałam, no. Jak ktoś najpierw zdrapuje sumy, to tak konkretnie się napala na te ceny.
A tu teraz dziesiąteczka tu.
Alberty? Właśnie delikatnie.
I kolejny krem.
Um, Okej. O nie, ostrość, okej. Okay. Kremik. Fajnie, fajnie.
Teraz
Holland and Barrett.
Widzisz, ja nie widzę dziesiątki. Nie no, daj mi któryś. To dawaj, ja chcę. No, mój kalendarz. O nie, kalendarze <laughs> zaczynają się rozwalać i to tak wszystkie.
No, delikatnie.
Nie no, delikatnie.
No, właśnie.
No ale ja to robię jedną ręką.
<laughs>
<laughs> Dobra, tylko ty musisz wyciągnąć. Co tam mamy?
Duże.
Daj mi tu, Dusty jest kadr. Daj mi. O, z doktor Organic, okej. A pokaż mi, co to jest.
Eee, co to jest?
Tu jest front.
Tu.
A, czekaj.
Guawa. Guawa. Organic guawa.
Okej, nie wiem. Zaraz będziemy czytać.
To jest jakiś żel e, na ten moisture.
No to widzę, ale co? Otworzysz? Ale fajnie. Ja w ogóle lubię markę doktor Organic, więc chętnie sobie przetestuję. Okej. Na boczek odłożysz mi, bo, bo potem będę nagrywać podsumowanie.
Hmm.
Ale te kalendarze... O, i tutaj mam jakiś ten minus pięćdziesiąt procent. Uuu, zobaczymy, przetestujemy.
I
Degusta Box.
a w degusta co będzie, jak myślisz?
Ja wiem co, bo przez to, że otwieramy kalendarze o dwudziestej pierwszej zauważyłam spoiler na Instagramie, więc dla ciebie to jest nowość.
Aha, czyli to będzie ciastka.
Nie, nie będą ciastka.
Masło orzechowe.
Mhm, masło orzechowe, bo Degusta Box robi na Instagramie taką ankietę, jak bardzo nam się podobało jakieś okienko, wiecie, taka strzałka jest i ludzie zaznaczają i właśnie cały dzień próbowałam nie zajrzeć i dosłownie dziesięć minut temu coś tam robiłam, przewijałam Instagram i tyk, masło orzechowe. No ale tak, masło orzechowe, ja jak najbardziej z masła orzechowego się cieszę. Tym bardziej, że wygląda tak fajnie. Okej. Okay. Ach, i to teraz ty spróbujesz świeczuszki. Mamy nowy kalendarz adwentowy, kupiliśmy na wyprzedaży za pięć funciaków i teraz ciągle się palą świeczki. Jest piękny zapach.
Świeczuszka numer dziesięć. To jest niebieska.
O, wyciągnęłeś! Ja wczoraj nie dałam rady wyciągać. Tutaj są zapachy i to jest ta Winter...
Mhm. Czyli tylko sześć zapachów się powielają?
Tak. Będą chyba po cztery.
Słabo.
Ładna?
Nie.
Pokaż. No, taka, taka jak sklep pachnie <laughs> ten.
Tak nie czuć.
Tak, już były dwie.
No.
I w jedy- mogę wam pokazać, że w jedynce był taki świecznik, żeby wkładać te świeczuszki, więc super.
No.
Mamy e, razem z tym kalendarzem mamy dziesięć <laughs> kalendarzy adwentowych.
To teraz Zuza.
No to ja, ja, Zuzę to ja otworzę, proszę. Poczekaj, muszę się wygodnie ułożyć. No to dziesiątka od mojej przyjaciółki. Dziesią... Uuu.
Czekolada?
Nie wiem.
Kawa?
Nie wiem. I zasłaniam światło.
A to co?
Czekolad. Nie, herbatniki.
Z Clinton, właśnie z tego e, sklepu świeca.
A, świetnie.
Z tego sklepu, co mamy ten kalendarz adwentowy, też jest z Clinton. E, dobrze mówię, z Clinton? Tak chyba ten sklep się nazywa.
Mhm.
Clintons, okej.
Też jest Clintons.
Więc mam, e, więc mam świecę. cztery funty kosztowała, o ja cię kręcę.
Nie zdjęłaś ceny.
Właśnie, ale no, tak, tak nagrywaj.
Widać, widać.
Dziękuję, świeca, super, bomba. Ale nie widziałam tych świec. Wczoraj byliśmy i nie wpadło jej w oko. Pewnie Zuza kupiła przed lockdownem.
Trzymaj.
Super, dziękuję. I już za chwilę wam daję podsumowanie. Na kolację zrobię nam spaghetti. W sumie dzisiaj wyszedł taki foodbook, bo widzieliście, co jem przez cały dzień. I przygotowałam sobie tutaj makaron bezglutenowy i chciałabym zjeść te pieczarki, chciałabym cukinię zjeść, chciałabym cebulkę zjeść i mam tutaj tak pół paczki mielonego wegetariańskiego. Mam tutaj jeszcze takie warzywa do spaghetti zamrożone. Prosty obiad w piętnaście minut, czyli najlepszy. I parmezan. Oczywiście pójdzie na górę parmezan. Ja sobie liczę kalorie, za chwilę wszystko ważę. No i robię. Pokażę Wam już efekt końcowy. A spaghetti dlatego, ponieważ mam w lodówce dwa zaczęte sosy i bardzo chcę je zużyć. Ja zawsze przed włożeniem nowych rzeczy do lodówki ją myję i nie wiem, jakim cudem mam dwa zaczęte sosy. Więc do tego sosy pomidorowe i parmezan. Nasze spaghetti jest gotowe. Dustin też już przyszedł i jedna porcja ma czterysta czterdzieści siedem kalorii i dwadzieścia gramów białka, więc my zabieramy się za naszą kolację. Więcej farszu niż makaronu, ale tak najbardziej lubimy. Czas przyłożyć nowe przekąski do mojego pudełka i tak wygląda moje pudełko z przekąskami. I mam tutaj tiktaki, bo ja uwielbiam tiktaki. Kupiłam je w hurtowni, jak byłam w Polsce, więc jeszcze mam sporo. Tutaj mam moje ulubione miętowe cukierki w środku z czekoladą i one są bez dodatku cukru. Tutaj mam ksylitolki, tutaj mam jeszcze całe opakowanie migdałów. W białej czekoladzie jeszcze ich nie jadłam. Tutaj mam takie tradycyjne batoniki proteinowe. Tutaj mam Ewy Chodakowskiej. O nie, tak ładnie poukładałam. Tutaj mam dwa opakowania jeszcze tych bitsów i moje ulubione wafelki. I teraz dorzucę te kitkaty. Kitkaty to nie są kitkaty, po prostu wiecie, wafelki inspirowane kitkatami i te orzeszki. I tak się prezentuje. Jak widać, wszystko się zmieściło, super. I to jest pudełko raczej z takimi zdrowymi przekąskami, z fajnym składem. Oczywiście nie licząc tik-taków, bo to sam cukier, ale to jest takie moje przekąskowe pudełko, które jak widzę, że się kończy, to zawsze sobie kupuję. Często kupuję właśnie na promocjach, tak jak teraz kupiłam na myprotein minus czterdzieści pięć procent. Wtedy jak zamawiałam te wafelki, to też były minus czterdzieści procent, tak samo ten Natlów było minus dwadzieścia procent, więc staram się korzystać z promocji, sobie uzupełniać i wliczam w makro te słodycze, prawda? I, i jest okej, no nie jem za dużo, jem tak, myślę, że co drugi, co trzeci dzień jakiegoś batonika stąd. Nie wiem, jak te orzeszki, może codziennie będę jadła, nie wiem, jeszcze zobaczę.
A to jest pudełko z kalendarza adwentowych i tutaj to się dzieje. Zobaczcie, mam czekoladę Lindt od Dustina mamy, po prostu musi być przepyszna. Mam tutaj czekoladki z Milki, no kto nie lubi Milki, prawda? Mam tutaj Kinder Niespodzianki. E, tutaj mam ciasteczka a la Oreo. Mam tutaj sos karmelowy. No co tu jeszcze mamy fajnego? Dżem. Po prostu chipsy a la M and M'sy, więc tutaj bomby kaloryczne i w żaden sposób niezdrowe. Ale ja oczywiście, żebym ja miała te pudełko i bym miała coś wybrać, to ja bym wybrała to. Czyli zdecydowanie moim zimowo, zimowo-świątecznymi słodyczami są marcepan i takie nugaty. Więc to jest dla mnie na pewno zjem. No, kiedyś zjem, czy dodam sobie do owsianki, czy do jakiegoś fajnego posiłku, ale oczywiście wliczę w makro, tak żeby nie przekraczać tych tysiąc osiemset kalorii. Okej, więc tak się prezentuje pudełko na ten moment z kalendarzami po dziesięciu dniach, a tak się prezentuje moje fit pudełeczko, które zawsze jest pełne. Jest dwudziesta druga i tutaj się z Wami pożegnam, ponieważ jeszcze mam troszeczkę rzeczy do zrobienia i chcę zmontować ten film. Jutro mam dzień wolny w pracy, ale cztery godziny pomagam w innej pracy i jadę na dwunastą, więc sobie rano przygotuję lunchbox na te cztery godziny. I to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy taki dzień ze mną, mój dzień wolny Wam się podobał. Piszcie komentarze, zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia i usłyszenia jutro.